Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku i słuchajcie, to będzie vlog. To będzie vlog z soboty. Mam nadzieję, że uda mi się całą sobotę sobie nagrać i pokazać Wam po prostu, jak spędzam wolny dzień. A tak naprawdę on nie będzie super wolny, bo mam zaplanowane nagrywki. Jedne z nich to właśnie te. Ale chciałabym Wam trochę poopowiadać, co tam się u nas działo, bo dawno vloga nie było. Były takie filmy tylko makijażowe, tematyczne, więc może tutaj jesteście ciekawi. Słuchajcie, styczeń minął mi mega szybko. Ja naprawdę myślałam, że... Znaczy ja mam w głowie, że przed chwilą był Sylwester i że przed chwilą po prostu było wolne, były święta, a tu już mamy luty tak naprawdę. No i zaraz walentynki, zaraz tłusty czwartek, zaraz święta, zaraz moje urodziny, 32. Nie wiem, jak ten czas też leci, bo w głowie 18. Ale słuchajcie, w zeszłym miesiącu też fajne rzeczy się działy. Byliśmy w Warszawie w zeszłym tygodniu na taki jeden dzień. Byliśmy głównie po Louis'ego Vuittona, czyli po mojego cardholdera, którego oddałam do reklamacji jeszcze w zeszłym roku, bo długo po prostu go nie odbierałam. Ale o cardholderze i ogólnie o procesie reklamacji w Louis Vuitton nagram Wam osobny film, więc wyczekujcie. Nie wiem, czy on będzie przed tym vlogiem, czy po tym vlogu, ale na pewno będzie w lutym, więc koniecznie czekajcie na ten materiał. Słuchajcie, potem na następny dzień byliśmy w Katowicach z naszymi znajomymi w escape roomach, to też jest super. Byliśmy w dwóch. Bardzo się cieszę, bo jakby bardzo lubię escape roomy, a dawno nie byliśmy. Byliśmy w Piekle, Hazardzisty i w czymś tam. Oczywiście nie mam totalnie głowy do nazw escape roomów, więc wybaczcie mi. Ale były naprawdę fajne, bardzo mi się podobały. Niemniej jednak <laughs> uważam, że najlepsze escape roomy są jak na razie we Wrocławiu. Po prostu jeśli jesteście z Wrocławia lub z okolic, lub jeśli jedziecie jakąś większą grupą do Wrocławia, to koniecznie musicie iść do opuszczonego hotelu. To jest najlepszy pokój w Polsce. To jest szósty bodajże pokój na świecie. Jest przecudowny. Bardzo mi się podobał, ale ja byłam w nim, byliśmy w nim już jako, mieliśmy sobie taki maraton pokojowy, to chyba był nasz czwarty pokój tego dnia i byliśmy tam o 23 i po prostu byłam już zmęczona, byłam zła. O, ten pokój jest nieco straszny, nie będę wam tutaj spoilerować, ale po prostu nic mnie już tam nie, że nie robiło wrażenia, bo on był super, ale nic jakby, co miało mnie wystraszyć tam, mnie nie wystraszyło. Więc, ale poszłabym do niego jeszcze raz. Naprawdę jest super.
Super jest. Bardzo lubię takie pokoje. Tam też jest dużo elektroniki, dużo się dzieje, dużo takich niejednoznacznych sytuacji, więc jak najbardziej ja Wam polecam. Powiem Wam, że przecież tyle lat mieszkałam we Wrocławiu i jakoś nie zdarzyło się, żebym poszła do właśnie escape roomu, a też okazało się, że przyjaciółka, która mieszka we Wrocławiu, z którą mieszkałam kilka lat, też chodzi ze swoimi znajomymi do escape roomu, więc my się jeszcze nigdy tak nie spiknęłyśmy, żeby iść razem, ale może to się zmieni niedługo, zobaczymy. No i tak, Warszawa, Katowice i takie były tutaj podróże. 2 tygodnie temu miałam totalne zatrucie, po prostu to była tragedia, a byliśmy w ten dzień jeszcze na pizzy i w kinie. Miało być super randkowa sobota, taka dla nas, a wyszło, że leżałam pół dnia. Pół dnia było dobrze, a pół dnia po prostu kitowałam ale na film poszłam, <laughs> film obejrzałam. Byliśmy na Pszczelarzu z Jasonem Stathamem. My bardzo lubimy tego aktora i filmy z nim, więc sobie poszliśmy. Bardzo fajny film, jeśli też lubicie tego aktora i lubicie takie filmy akcji z nim, to był taki typowy dla niego film, więc jeśli tutaj Was interesuje, no to zapraszam. No i tak, byłam też z mamą na Ladies Night, byliśmy na Kogiel Mogiel 5. Bardzo jakby wzięłam ją na Ladies Night, bo wiem, że na to ją wyciągnę, bo moja mama jest ciężka do wyciągnięcia na cokolwiek, a na Ladies Night kiedyś z nią byłam i jej się spodobało, więc uznałam, że trzeba wykorzystać tą sytuację i pojechałyśmy znowu. Było fajnie, w ogóle Kogiel Mogiel 5, oglądałam 2 części. Myślałam, jakby nie byłam totalnie pozytywnie do niego nastawiona, byłam taka bardzo zachowawcza, myślę, kolejna polska komedia, może być średnio, ale było naprawdę fajne, było śmieszne i chyba Katarzyna Skrzynecka i tamto starsze, ci starsi aktorzy robili robotę, bardzo mi się podobało wbrew pozorom, więc jeśli lubicie polskie komedie, lubicie Kogiel Mogiel, kiedyś go oglądaliście, te pierwsze części, które są super, to myślę, że tamta również Wam się spodoba. Czwórki nie oglądałam, więc nie wiem, jak ona się prezentuje i jakie tam są oceny, no ale ta piątka była super. A dzisiaj mamy właśnie sobotę, dzisiaj mamy również dzień nagrywek, tak jak Wam mówiłam, dzień gotowania. Tam już w kuchni moczą mi się grzyby suszone, ponieważ dzisiaj będzie grzybowa. Uwielbiam tą zupę, bardzo w ogóle lubię ją robić I jest przepyszna. A w ogóle włosy dzisiaj zrobiłam tą suszarką lokówką z Brauna, którą dostałam tutaj hashtag paczka PR i nagrywałam też sobie materiał. Takie piękne włosy mi wyszły, bardzo ładne, błyszczące, proste i jak na pierwszy rzut, na pierwsze użycie naprawdę super. Bardzo Wam serdecznie polecam. A i jeszcze przyszła do mnie paczka z Carpatree, bo zostałam ambasadorką nowej linii Elevate. To jest kombinezon. Słuchajcie, przyniosę Wam go, poczekajcie. To jest bezszwowy. To bezszwowy kombinezon z krótkimi nogawkami. Jest super. Słuchajcie, jak ja byłam, powiem Wam szczerze, nieco zgłosiłam się do tego projektu. Bardzo się cieszyłam, że jakby go zostałam wybrana, ale nie byłam jakoś super taka, wiecie, pozytywnie nastawiona do kombinezonów, może też dlatego, że nigdy takiego nie miałam, ale ten to jest mistrzostwo świata. Normalnie jest cudowny, chodzę w nim normalnie po domu. Jest teraz trochę, jakby wiecie, zima, więc tutaj takie roznegliż to nie za bardzo, ale chodzę w tym. Ma krótkie spodenki, one ma bardzo fajne przeszycia, które zbierają również ciało, wiecie, takie do kupy ściągają. Jak widzicie, on tutaj ma również poduszki na biust, więc wszystko super trzyma podczas ćwiczeń. Ja sobie w nim jeżdżę o tutaj widzicie, na brzuchu, pod brzuchem ma, nie wiem czy to zobaczycie, o, pod brzuchem ma tutaj takie zbieranie, potem jest tutaj przerwa i znowu ma tutaj takie zbieranie ściągacze. Jest przepiękny, tutaj jeszcze z tyłu ma piękne wycięcie na plecy, wygląda naprawdę super i jestem z niego mega zadowolona. Ona występuje w trzech kolorach, czarnym i takim brudnym różu i takim, nie wiem, fiolecie, różu. Zobaczcie sobie na stronę, też Wam tam linka. Więc jestem bardzo zadowolona, bardzo się cieszę, że go mam. I jak w styczniu właśnie też moim kolejnym postanowieniem było więcej ćwiczyć. Ćwiczyłam, jak wiecie, ja mam tego Orbitreka, więc sobie jeżdżę, troszeczkę tutaj też sobie zaczęłam ćwiczyć, wiecie, siłowo z gumami. No to to jest super do ćwiczeń. Jezu, jakie to jest super. Naprawdę serdecznie Wam polecam. Ostatnio sobie, no w grudniu też sobie zrobiłam zamówienie z Karpa na leginsy i też są super i biustonosz mam jeden, też jest bardzo fajny. Mi bardzo zależy, żeby właśnie te góry trzymały biust, wiecie, żeby on nie skakał. I to się dzieje. Gadam już tutaj 9 minut i chyba się rozłączam. Idę nagrywać dalej, a potem Wam pokażę gotowanko. Zabieramy się za gotowanie wspomnianej zupy grzybowej. I słuchajcie, garnek już mam w tle, tam może widzicie też troszeczkę syf, ale nie zwracajcie na to uwagi. Tu jest lampa, tam są rzeczy, spokojnie. O, może tak lepiej zakryłam trochę okno. Nie patrzcie, co tam jest w tle, bo może być tam nieco brudno.
Grzybowa. Mam garnek. Garnek jest dość duży, bardzo go lubię. W ogóle to jest, nie wiem, czy to jest Ambition? Chyba tak. I słuchajcie, jeśli chodzi o wsad do tego, to mam tak, mam tutaj korpus z kurczaka, więc jakby możecie pomyśleć, że tak ubogo w mięso, jeśli chodzi o jakby wywar, bo będę robić też wywar i będę dawała warzywa. Ale słuchajcie, ja do tego wywaru będę dodawała rosół mojej mamy. Wiecie, niektórzy dają kostkę rosołową, a ja mam po prostu zamrożony rosół i sobie go tam wleję, więc on już jest pyszny. A dodatkowo ja do grzybowej daję grzyby mrożone i grzyby suszone. Więc tutaj mam grzyby suszone, które najpierw moczyłam, nie zobaczycie tego, a teraz gotowałam przez godzinę, żeby, wiecie, zmiękło. I mam tutaj też wodę i ten wywar, tą esencję tych grzybów, więc też to wleję, więc będzie taki miks. Zabieram się zatem za to. I słuchajcie, już grzybowa się robi. Zobaczcie, tak wygląda. Lekko sobie bulgocze. A ja tutaj jeszcze nie powiedziałam Wam, ale miałam jeszcze grzyby suszone i je na patelni razem z cebulką sobie zeszkliłam i mam. Teraz nie pozostało nic innego, jak tylko czekać, aż ten pyszna zupka się zrobi, a ja idę działać i nagrywać dalej.